Hej, hej, z tej strony Kasia z Kreatywnie Kata-G. Dziś chcę Wam pokazać, jak wykonać taki prosty albumik w kształcie heksagonu w leśnym klimacie. Oczywiście ja, jak zawsze, <laughs> musi być leśny klimat, więc to u mnie będzie w leśnym klimacie. Przy użyciu tych wykrojników heksagonu, cały zestaw różnych rozmiarów z Craft and You Design. Będziemy pracować na cudownej takiej kolekcji, również z Craft and You. Dodatki, jakich użyję, to są z Mintaya. Cudowne leśne zwierzątka oraz napisy, również leśne z Mintaya. Więc zapraszam do oglądania i do zrobienia swoich albumików.
Na naszą bazę potrzebujemy papier kraftowy o gramaturze mniej więcej 230-300 gram. Ja akurat mam ten 300 gramowy i wycięłam z największego tutaj heksagonu naszą bazę. Największy heksagon ma 12,5 cm. Potrzebujemy również prostokąt na nasz grzbiet. Mój ma rozmiar 7 cm na 13 cm oraz nasze łączenie. Ja zdecydowałam się łączyć metodą tutaj skrzydełkową, ja to nazywam skrzydełka, profesjonalnie to jest hidden hinge. I one są zrobione co centymetr. Teraz jestem na etapie łączenia i przyklejania wszystkich elementów. Najpierw idzie okładka, czyli przyklejamy nasz grzbiet do zewnętrznej części okładki. Następnie nasze skrzydełka, do których będziemy przyklejać nasze strony. Mój album będzie się składał z 4 stron. Dlatego są 4 też skrzydełka. I zobaczcie, jak tutaj je można sprytnie połączyć. Używam do tego też taśmy dwustronnej, ponieważ te wszystkie skrzydełka i mocowania będą pracowały, więc też nie chcę, żeby się to nam rozkleiło. Musimy pamiętać, żeby to dobrze docisnąć i też popracować troszkę, czyli wyginać w różne strony, no bo mój papier jest dość sztywny, więc tutaj generalnie musimy troszkę popracować.
Musimy najpierw skleić nasze strony, ale pamiętając o tym, aby zostawić miejsce na nasze skrzydełko, więc tam nie możemy nakładać kleju, ponieważ wsuniemy je na nasze skrzydełko. Aby właśnie tutaj takie mocowanie było.
Mamy naszą bazę gotową. Teraz przyszedł czas na oklejenie środka. Ja używam do tego rozmiarem mniejszy heksagon, który będzie idealnie pasował. Więc tutaj już mam elementy wycięte, różne książeczki i zaczynamy ozdabiać. Na początek standardowo zrobię kieszonkę na tagi, różne dodatkowe zapiski, dodatkowe może zdjęcia.
Tutaj zrobimy paseczek belly band, który będzie trzymał książeczkę na zdjęcia oraz tagi i różne notatki może. On będzie dość duży, więc dużo rzeczy się zmieści. Tutaj musimy pamiętać, żeby go przykleić pod nasz papier ozdobny, żeby nie było widać łączenia. Następna strona to będzie taka książeczka, klapka, zamykana na magnes. Więc teraz przyklejam dodatkowe mocowanie na to, żeby można było łatwiej otwierać. To mocowanie akurat jest za małe, więc wezmę większe. No i tutaj teraz przymierzam, w którą stronę można by było otwierać tą klapkę. Mocowanie też nam ukryje magnes. Teraz jest akurat proces decyzyjny, na której stronie lepiej będzie to wyglądać i gdzie to przykleić. Ale ostatecznie zostawiam tutaj i przyklejam właśnie nasze mocowanie z magnesem.
Teraz, aby dobrze przykleić magnesy, aby nam się zamykały, jest po prostu do przyklejonego magnesu wrzucić nasz magnes, który chcemy przykleić na naszą stronę i wtedy one się połączą, a nie będą jakby się odpychać, żeby po prostu to jest najłatwiejszy sposób. Tutaj chciałam przykleić właśnie taką książeczkę, harmonijkę składającą się z mniejszego heksagonu i jest tak jakby trzy strony. No i próbuję tutaj połączyć jakieś tło, żeby to jednak się nie zlewało, miało jakiś kontrast. I tą stronę zrobię na zamykanie na sznureczek.
Teraz przyszedł czas na ozdabianie naszej okładki. Wycięłam kilka jaśniejszych też heksagonów, żeby nawiązywać do całego albumu. No i głównym elementem to też będzie wianek, który zrobiłam w tamtym roku z gałązek wiciokrzewu. Bardzo lubię te gałązki, wianki, więc często je używam, zwłaszcza do leśnych prac.
Aby była taka jedność w całym albumie, doklejam elementy heksagonów mniejszych, większych, ramki.
Jeszcze uzupełnimy go tagusiami. Więc takie wycinanki, jeszcze jakieś taguś na zapiski. Tu włożymy jeszcze jeden. Tu włożymy taką kieszonkę, znaczy książeczkę naszego belibenta. Belibent. I może jakiegoś jeszcze jednego taga. Mini tag. A tutaj włożymy większego taga. O, proszę. I poziomeczki. Więc już jest gotowy. Pa!